Widzowie, dostałem odkurzacz automatyczny taki. Zawsze o nim marzyłem, ale mam nadzieję, że będzie z tą specyfikacją, co ja chciałem. Widzowie, od razu w ogóle go rozpakowuję, żeby sprawdzić, czy to jest na pewno ten, który właśnie chciałem. Wydaje się, że to jest ten, ale mam nadzieję, że nie będzie miał tych chińskich kółeczek. A nie, jednak ma to chińskie kółeczko, ale mam nadzieję, że będzie działał. Trzeba podłączyć ładowarkę. Chyba że to chińskie kółeczko jest większe. I będzie mógł w końcu mi wjeżdżać na te dywaniki. Nie no, słuchajcie, ja to rozpakuję. Dobra, słuchajcie. Jest odkurzaczyk. Od razu go wyjmę. Jezus, jestem tak ciekawy, czy to działa. Czy to działa, czy to... A nie, większy, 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 większy niż się spodziewałem. Szmateczka i tubka do nalewania. Patrzcie, tubeczka taka. I go wyjmijmy. Instrukcja obsługi. I tyle. Dobra, to zobaczmy, czy działa. Słuchajcie, udało mi się go jakoś rozpakować, ale tutaj chyba potrzeba jakiegoś śrubokręcika, żeby go uruchomić. A słuchajcie, test. I jedzie. Otwórzmy to, widzowie. Dobra, słuchajcie, przetestujemy. Włączyła się para.
Marcel, uważaj na ten internet, żeby nie spadł.
Jedzie. Odbije się. Działa. Widzicie, spokojnie. Robi też parę. Więc można nawilżać pokój wam. Yy, myślałem, że on yy, będzie gorszej jakości, ale jak widać bardzo dobrze sobie radzi. Przetestujmy na takiej powierzchni.
Kurde, jaki głośnik.
Działa na tej powierzchni.
Działa?
Działa.
I co, fajne? Podoba ci się?
No, bardzo dobrze. Jeszcze da się zamontować szmateczkę do mopowania. A tak, widzowie, nie pokazałem wam szmateczki do mopowania. Ale nalałem tej wody i... Oj, oj, oj. Ale na pewno mi będzie jeździł po dywanie. Nie no, bez kitu, fajna. Fajna sprawa. Tylko strasznie ciężki, za to bardzo dobry, widzowie.
O, Matko Boska Rumba.
No, tak, w końcu. I to też robi parę. Widzowie. I robi parę w ogóle. I może tak nawilżać pokój.
Ale ten uderza czy się cofie?
Yy, się po prostu odbija i odjeżdża.
Odjeżdża. Czyli ma ten jakiś czujnik.
Tylko często pod krzesłem. Czasami no niepokonalne. Za to ten ma szczoteczki.
Ona nawilża powietrze.
No nawil- właśnie ja chciałem, żeby to nawilżało powietrze. I ma od- idealne kółeczka takie, y, przez które może w końcu wjeżdżać pod dywan prawdopodobnie. Mam nadzieję, że w domu sobie poradzi. Tutaj.
Brudny kapeć.
Zobaczmy.
Ania mówiła, że wiesz, jaki problem jest, bo koleżanka mówiła, że...
Na dywanie niestety na takim ostrym nie poradzi sobie, ale na jakimś lek...
Ale koleżanka mówiła teraz, że z, z, musiała zrezygnować z abonamentu i ma dwa tygodnie, żeby przez internet, tylko jej jakiś zakładają, żeby miała szybszy, ale nie zrobili jej tego przed świętami, tylko oni sobie z telefonu puszczają internet.
Słuchajcie, spróbujemy.
I ona mówi, ale ma problem, bo Rumby nie puści w domu. Znaczy ma odkurzacz normalny, ale no.
Nie no, bez kitu działa. Dobra, i zobaczymy, czy sobie poradzi z tym kabelkiem. Jak widać, yy, odbija się po prostu od niego i nie najeżdża na niego. Myślałem, że po prostu go wciągnie, ale nie wciągnął. Też on nie ma tej turboszczotki, która powinna wciągać, ale ona normalnie wciąga przez różne te... Słuchajcie, zobaczymy sobie teraz, czy coś tu się wciągnęło. W ten filtr. Patrzcie, wciągnęło się, patrzcie ile syfu. Jednak ma to moc, więc musimy się żegnać i BIOS.